Jeśli znów to odkładasz, to nie dlatego, że nie jesteś gotów. To dlatego, że twój strach cię kontroluje. Właśnie teraz. Czasem nie potrzeba już kolejnego planu, ani jeszcze jednej mapy kroków. Czasem to, czego naprawdę potrzebujemy, to zatrzymać się i zapytać siebie, czego tak naprawdę się boję, bo przecież wiesz, że to nie porażka jest tym, co cię zatrzymuje. To nie upadek cię przeraża, to coś znacznie bardziej intymnego. To spotkanie z tym, kim mógłbyś się stać, gdybyś przestał uciekać. Strach przed porażką nie jest logiczny. On nie mieszka w twoim umyśle, on drży w twoim ciele. Skurcz w klatce piersiowej, napięcie w karku, lekkie drżenie dłoni. To język, którym przemawia twoja dusza, kiedy ego boi się utracić kontrolę. Carl Jung nie mówił o porażce jako błędzie, ale jako symbolicznym upadku, niezbędnym, by ego mogło się rozpaść, a self mogło się objawić. Co jeśli twoja niepewność nie jest słabością, ale znakiem, że stoisz na progu wewnętrznej przemiany? Zamrożenie. To właśnie robi lęk. Nie krzyczy, nie grozi, po prostu cię zatrzymuje. Delikatnie, cicho, niepostrzeżenie. I zanim się zorientujesz, minęły miesiące, lata. Pragnienie się nie zmieniło, ale ty zgasłeś, bo w świecie, który czci sukcesy, nie ma miejsca na wewnętrzne porażki, a jednak to właśnie one, te niewidoczne dla świata, kształtują twoją duszę najgłębiej. To, co nazywasz porażką, może być próbą twojej psychiki, by ochronić cię przed bólem. Ego stworzy każdą możliwą iluzję, by uniknąć transformacji, której nie potrafi kontrolować. Perfekcjonizm? Często to tylko lęk ubrany w elegancki garnitur. Odkładanie? Czasami to nie lenistwo, ale paniczny strach przed zburzeniem starego obrazu siebie. Ale porażka, prawdziwa porażka, nie ma nic wspólnego z tym, co myślisz, bo istnieją dwa rodzaje porażki. Porażka egotyczna, ta, która boli, bo zraniła twoją dumę, i porażka duszy, ta, która boli głęboko, bo zdradziłeś to, kim naprawdę jesteś. Wiesz, którą z nich znasz lepiej? Indywidualizacja. To słowo klucz. Dla Junga to nie był wybór. To był wewnętrzny przymus, proces, w którym ego musi się rozpaść, by self mogło się narodzić. Porażka jest więc bramą, nie ścianą. Jest momentem, w którym wszystko, co fałszywe, zaczyna odpadać, a to, co prawdziwe, zaczyna się rodzić. Może powoli, może w bólu, ale prawdziwie. Więc, jeśli znów to odkładasz, może to nie dlatego, że nie jesteś gotów. Może to twoje ciało i twoja dusza czekają, aż ty przestaniesz walczyć z lękiem i zaczniesz słuchać, co on naprawdę próbuje ci powiedzieć. Cień nie krzyczy, nie wchodzi przez drzwi frontowe. On żyje w zakamarkach, spojrzeniach, które odwracamy od siebie samych, myślach, które uciszamy, zanim się rozwiną, uczuciach, których nie chcemy czuć. Archetyp cienia to nie potwór, to część nas, która została odrzucona, bo była zbyt niewygodna, zbyt emocjonalna, zbyt wrażliwa, zbyt prawdziwa. To właśnie ta część, którą wypieramy, najczęściej sabotuje nas, gdy próbujemy coś stworzyć, ruszyć do przodu, sięgnąć po więcej.
Lęk przed porażką to często nie lęk przed konkretnym wydarzeniem. To lęk przed tym, że zrobimy coś, co ujawni nasze rany, nasze braki, nasze niedoskonałości. Bo jeśli sięgniesz po marzenie, a ono się nie spełni, co to powie o tobie? Kim się staniesz, gdy to, co miało cię zdefiniować, się nie wydarzy? Cień podpowiada, że lepiej nie próbować, bo wtedy nie musisz konfrontować się z tą niewygodną prawdą. Ale prawda jest taka, że cień nie znika, kiedy go ignorujesz. On rośnie w ciszy i często to właśnie jego głos słyszysz, kiedy twoja głowa mówi, to nie jest dobry moment, może później. Jeszcze nie teraz. Cień chroni cię przed bólem, który już kiedyś przeżyłeś, ale robi to, więżąc cię w miejscu, które przestało być żywe. Co próbujesz ukryć przed sobą, gdy mówisz, że boisz się porażki? Czy to naprawdę strach przed niepowodzeniem, czy może przed tym, co to niepowodzenie ujawni? Może to wstyd, który nie został jeszcze uzdrowiony. Może to poczucie bycia niewystarczającym, które nosisz w sobie od dzieciństwa. Może to głos, który dawno temu usłyszałeś, a który mówił ci, że lepiej nie próbować, niż się zawieść. Cień nie jest twoim wrogiem. On jest przewodnikiem, niewygodnym, ale potrzebnym, bo dopiero gdy spojrzysz mu w oczy, możesz zobaczyć, jak bardzo próbował cię ochronić i jak bardzo cię ograniczył. Nie możesz się wyzwolić z lęku przed porażką, jeśli nie przyjmiesz tego, co ukryte, jeśli nie dotkniesz tego, co wypierane, jeśli nie pokochasz tej części siebie, którą kiedyś odrzuciłeś, by być zaakceptowanym. W cieniu twojego lęku nie ma nic, czego nie mógłbyś objąć świadomością. Ale musisz tam spojrzeć, musisz się odważyć zobaczyć, że to, czego się boisz, nie jest końcem. To jest bramą, bramą do siebie, bramą do głębszej prawdy, bramą, przez którą możesz przejść, jeśli zamiast uciekać, zaczniesz słuchać. Ego nie chce twojej prawdy. Ono chce bezpieczeństwa, chce przewidywalności, chce mieć rację, a przede wszystkim chce zachować kontrolę. Każda zmiana, która grozi utratą tej kontroli, staje się dla ego zagrożeniem. Dlatego właśnie porażka, nie jako fakt, ale jako wyobrażenie, zostaje przekształcona w mechanizm obronny. Ego nie boi się, że coś się nie uda. Ono boi się, że jeśli coś się nie uda, ty zaczniesz się zmieniać, a to jest dla niego nie do zniesienia. Iluzja porażki to gra, subtelna, ale skuteczna. Gdy tylko pojawi się impuls działania, ego zaczyna podszeptywać. To zbyt ryzykowne, to może się nie udać, a co, jeśli się ośmieszysz? To nie są przypadkowe myśli. To system. System, który ma cię zatrzymać, zanim zrobisz krok, który podważy strukturę twojej tożsamości. Bo każda prawdziwa transformacja zaczyna się od destabilizacji starego porządku. A ego to właśnie ten stary porządek, obraz siebie zbudowany na przekonaniach, które miały cię chronić, ale już ci nie służą. Dlatego tak często sabotujesz swoje własne pragnienia. Nie dlatego, że są nierealne, ale dlatego, że ich realizacja wymagałaby rozbicia iluzji, na której zbudowałeś swój wewnętrzny świat. Porażka nie boli dlatego, że coś poszło nie tak. Ona boli, bo zmusza cię do zobaczenia, że nie jesteś tym, za kogo się uważałeś, a to jest dla ego bolesne, bo jego przetrwanie zależy od tego, byś wierzył w jego narrację.
że jesteś tym, który zawsze zawodzi, albo tym, który nie zasługuje. To właśnie dlatego tak trudno ci ruszyć z miejsca. Nie dlatego, że nie masz zasobów, ale dlatego, że musiałbyś pożegnać część siebie, która choć bolesna stała się znajoma. Ale to właśnie ten ból, ból rozpadu iluzji, otwiera drogę do czegoś głębszego. Jung pisał, że proces indywidualizacji zaczyna się tam, gdzie ego przestaje być centrum. To oznacza, że twoja wewnętrzna przemiana nie zacznie się wtedy, gdy odniesiesz sukces. Ona zacznie się wtedy, gdy pozwolisz sobie na spotkanie z własnym lękiem, z własną iluzją, z własnym oporem. Nie chodzi więc o to, by się nie bać. Chodzi o to, by zobaczyć, jak ego wykorzystuje strach jako zasłonę dymną i by mimo tej zasłony zacząć iść w stronę, która nie daje gwarancji, ale daje prawdę, bo to nie porażka cię niszczy, to trzymanie się obrazu siebie, który już ci nie służy. To nie tylko twój lęk, to nie tylko twoja historia, to echo czegoś większego, czegoś, co zostało zapisane w zbiorowej świadomości, zanim jeszcze nauczyłeś się mówić. Wzorzec sukcesu, wzorzec, który mówi, że jesteś tyle wart, ile osiągniesz, że twoja wartość zależy od rezultatu, od liczb, od efektów, od uznania, od tego, co widać na zewnątrz, a jeśli nie osiągasz, to znaczy, że zawiodłeś. Ten kolektywny program jest głęboko zakorzeniony. Media, szkoła, rodzina, kultura, wszyscy karmią cię ideą, że masz być kimś, ale nikt nie mówi ci, że już jesteś. Że twoja wartość nie zależy od tego, co zrobisz, ale od tego, kim się stajesz w środku. Perfekcjonizm nie rodzi się z potrzeby doskonałości. On rodzi się z głębokiego lęku przed oceną, przed odrzuceniem, przed byciem niewystarczającym. Neurotyczny perfekcjonizm to wewnętrzny przymus. Przymus, który każe ci nieustannie udowadniać swoją wartość. Każdy błąd staje się zagrożeniem, każda niedoskonałość powodem do wstydu. To właśnie dlatego lęk przed porażką nie jest racjonalny, bo nie dotyczy samego wydarzenia, lecz tego, co ono może oznaczać w oczach innych, a w głębi, w twoich własnych oczach. To nie przypadek, że zamierasz, gdy masz zrobić coś nowego. Nie przypadek, że odkładasz działanie, mimo że wiesz, co chcesz stworzyć. To echo społecznego wzorca, który mówi, jeśli nie zrobisz tego idealnie, lepiej nie rób wcale, bo świat nie wybacza błędów, bo sukces to norma, a porażka wstydliwa anomalia, ale sukces w rozumieniu kolektywu często nie ma nic wspólnego z autentycznością, nie ma nic wspólnego z twoją duszą. To zewnętrzny szum, który zagłusza wewnętrzne wołanie, a ty, rozdarty między pragnieniem bycia sobą a lękiem przed oceną, zaczynasz wierzyć, że bez perfekcji nie masz prawa istnieć. Jednak dopiero wtedy, gdy zaczniesz kwestionować te społeczne wzorce, pojawia się przestrzeń na prawdziwe działanie. Działanie nie z przymusu, lecz z połączenia, nie z lęku, lecz z obecności. Jung mówił o konieczności dezintegracji tego, co zbiorowe, by mógł się narodzić indywidualny głos. Ten głos nie krzyczy, on szepcze, cicho, ale nieustępliwie. Nie musisz być idealny, by być prawdziwy. Nie każda porażka rani tak samo. Są takie, które dotykają dumy, I są takie, które dotykają istoty. Porażka egotyczna boli, bo coś, w co wierzyłeś, zostało zakwestionowane. Może twoje umiejętności, może twoje plany, może to, jak chciałeś być postrzegany. To ból obrazu, który się rozpadł, ale ten ból, choć intensywny, jest powierzchowny, bo dotyczy tego, co stworzyłeś, a nie tego, kim jesteś naprawdę. Porażka duszy jest inna, jest cicha, niewidoczna, nie rozgrywa się na zewnątrz, rozgrywa się wewnątrz. To moment, w którym wiesz, że zdradziłeś siebie, że nie powiedziałeś prawdy, kiedy serce cię o nią prosiło, że odwróciłeś się od swojej intuicji, że zrezygnowałeś z czegoś ważnego, nie dlatego, że to było nierealne, ale dlatego, że bałeś się być widziany. Ego obawia się wstydu, dusza obawia się zdrady, a więc kiedy coś ci się nie uda, zapytaj, czy to moje ego cierpi, bo nie spełniłem oczekiwań, czy to moja dusza cierpi, bo odwróciłem się od siebie. Porażka egotyczna może być początkiem uzdrowienia, bo jej ból może otworzyć drzwi do refleksji. Może pokazać, gdzie żyjesz według cudzego scenariusza, gdzie próbujesz dopasować się do obrazów, które nie są twoje, ale tylko wtedy, gdy nie zostanie wyparta, gdy zostanie przyjęta, jako zaproszenie do głębszego pytania, co tracę, kiedy próbuję wygrać nie swoją grę? Z kolei porażka duszy nigdy nie krzyczy, ona milczy, ale ten brak głosu jest krzykiem najgłośniejszym, bo pokazuje, że gdzieś po drodze straciłeś kontakt z tym, co prawdziwe, że dałeś się przekonać, że spokój duszy jest mniej ważny niż sukces ego. I w tym miejscu właśnie zaczyna się rozpad. Niewidoczny na zewnątrz, ale dramatyczny w środku. A może właśnie ten rozpad jest początkiem? Może to nie jest koniec. Może to jest ten moment, w którym maski opadają, w którym iluzje tracą swoją siłę i w którym wreszcie słyszysz, to nie ty zawiodłeś, to twoje ego przestało ci wystarczać. I może to nie jest porażka, może to przebudzenie. Wewnętrzny upadek to nie porażka, to początek. Proces indywidualizacji, o którym pisał Jung, nie jest linią wzrostu. To nie droga do bycia lepszym, to droga do bycia prawdziwym. A prawda, zanim stanie się światłem, najpierw często objawia się jako rozpad, rozpad wyobrażeń, rozpad tożsamości, rozpad wszystkiego, co nieautentyczne. Ego nie chce upaść. Będzie walczyć, będzie tworzyć strategię, będzie racjonalizować, będzie oskarżać innych, byle tylko nie zobaczyć tego, co ukryte. Ale dusza nie szuka komfortu, szuka integracji, szuka pełni. A pełnia nie może zaistnieć, dopóki jedna część ciebie dominuje, a inne są wypierane. Dlatego właśnie ego musi ustąpić, niezniszczone, ale zintegrowane, przekształcone, alchemicznie oczyszczone. Upadek ego to chwila, w której wszystko, na czym się opierałeś, przestaje działać. Twoje strategie przestają dawać rezultaty. Twoje przekonania zaczynają się chwiać. Twoje maski tracą moc. To może być kryzys. Może to być porażka, rozczarowanie, rozpad relacji, wypalenie. Cokolwiek to jest, to sygnał.
Że to, czym się kierowałeś, już ci nie wystarcza. Że czas sięgnąć głębiej. Self to nie idea, to nie wyobrażenie. To wewnętrzne centrum, które zawsze było obecne, ale dotąd pozostawało w cieniu. Nie potrzebuje uznania, nie szuka potwierdzenia. Ono po prostu jest. Czeka, aż przestaniesz się utożsamiać z tym, co tymczasowe. Aż zaczniesz słyszeć swój prawdziwy głos. Nie ten wyuczony, nie ten społecznie zaakceptowany, ale ten, który od zawsze był w tobie. Indywidualizacja nie oznacza izolacji. To nie odejście od świata. To powrót do siebie i dopiero z tego miejsca możesz naprawdę działać. Nie z lęku, nie z potrzeby dowodzenia czegokolwiek, ale z wewnętrznej spójności, z obecności, z zaufania, że nawet jeśli upadniesz, to nie znikniesz, bo ty nie jesteś swoim ego, ty jesteś czymś więcej. Może właśnie dlatego ten lęk przed porażką jest tak silny, bo pod jego powierzchnią nie ma tylko strachu, jest zaproszenie, zaproszenie do powrotu, do siebie, do centrum, do self, a każde ego, choć opiera się zmianie, gdzieś w głębi wie, że bez tego upadku nie ma przebudzenia. Nie boisz się porażki. Boisz się tego, co ona może w tobie uruchomić, tego, co może obudzić, bo prawdziwa zmiana nie zaczyna się od sukcesu. Ona zaczyna się od wewnętrznego pęknięcia, od momentu, w którym nie możesz już udawać, że wszystko w porządku, od momentu, w którym coś w tobie mówi, to już nie ja. Cień, którego tak długo nie chciałeś zobaczyć, przychodzi w chwili, gdy stajesz przed możliwością działania. I nie po to, by cię zatrzymać, ale po to, by ci pokazać, że jeśli chcesz iść dalej, musisz iść głębiej. On nie sabotuje cię złośliwie, on próbuje cię ochronić przed odsłonięciem ran, które jeszcze nie zostały uzdrowione, przed ponownym bólem, przed nowym ryzykiem, ale właśnie w tym sabotowaniu kryje się prawda, bo jeśli twój lęk przebrany jest za ostrożność, to znaczy, że nie chodzi o to, by unikać zagrożeń, chodzi o to, by unikać siebie, siebie w pełni, siebie z bólem, z pragnieniem, z chaosem, z ogniem. Bo kiedy zaczynasz działać, coś w tobie się zmienia i to nie zawsze jest wygodne. Czasem to rozpad, czasem to żałoba po starej wersji siebie, ale to właśnie wtedy zaczyna się alchemia. Każda porażka, która przychodzi, jest jak ogień, spala to, co fałszywe, tożsamości, których się trzymałeś, maski, które cię chroniły, iluzje, które dawały ci poczucie bezpieczeństwa. I zostawia popiół, a z tego popiołu, jeśli pozwolisz, może wyłonić się coś prawdziwszego, coś, co nie musi być perfekcyjne, bo jest autentyczne. Disonans między pragnieniem duszy a programem ego boli, bo ciało wie, że potrzebujesz zmiany, ale umysł robi wszystko, by ją zatrzymać. Dlatego właśnie działanie staje się duchowym aktem. Nie po to, by coś zdobyć, ale po to, by się spotkać z sobą, bez iluzji, bez oczekiwań, bez obron. Strach nie znika, ale może przestać kierować twoim życiem, bo gdy zrozumiesz, że nie boisz się porażki, lecz tego, kim się staniesz, jeśli przestaniesz się bać, wtedy zaczyna się prawdziwa wolność. Nie spektakularna, nie natychmiastowa, ale głęboka, cicha i nieodwracalna. Myślenie jest przywilejem, ale może też stać się więzieniem, zwłaszcza wtedy, gdy używasz go nie po to, by zrozumieć, ale po to, by unikać, by oddzielić się od ciała, od emocji, od intuicji. Nadmierna analiza to nie objaw mądrości, to często mechanizm obronny. Strategia ego, które próbuje kontrolować rzeczywistość, zanim się ona wydarzy. Mózg ludzki ma tendencję do szukania bezpieczeństwa w znanym. Układ nerwowy rejestruje każdy bodziec, porównując go z przeszłością. Jeśli kiedyś doświadczyłeś bólu, porażki, odrzucenia, twój mózg to zapamiętał. I teraz, gdy zbliżasz się do podobnej sytuacji, uruchamia alarm. To nie ty się boisz, to twój układ limbiczny reaguje. To twoje ciało pamięta. I zanim jeszcze podejmiesz decyzję, już jesteś w stanie zamrożenia. Dopamina, kortyzol, te neurochemiczne sygnały mają moc większą, niż ci się wydaje. Nieświadomie wpływają na to, co wybierasz, co odkładasz, czego unikasz. I choć wydaje ci się, że kontrolujesz swoje życie przez analizę, często to właśnie ona odcina cię od tego, co najprawdziwsze, od intuicji, od impulsu, od wewnętrznego tak, które nie potrzebuje uzasadnienia. Bo intuicja nie jest racjonalna, ona nie tłumaczy, ona prowadzi, ale by ją usłyszeć, musisz zwolnić. Musisz przestać przetwarzać wszystkie możliwości, musisz odważyć się nie wiedzieć i zaufać. To trudne, bo ego kocha pewność, a intuicja to ruch, to życie, to zmiana. Nadmierne myślenie staje się więc iluzją kontroli. Jeśli rozłożysz wszystko na czynniki pierwsze, może uda się uniknąć ryzyka. Ale życie nie jest równaniem, jest tańcem. A ty nie jesteś tylko umysłem, jesteś też ciałem, jesteś emocją, jesteś polem subtelnych sygnałów, które prowadzą cię tam, gdzie rozum nie ma jeszcze dostępu. Może więc nie musisz wszystkiego rozumieć, zanim ruszysz. Może wystarczy, że poczujesz, że wsłuchasz się w to, co żywe i pozwolisz, by droga objawiła się wtedy, gdy zrobisz pierwszy krok, nawet jeśli jeszcze nie znasz odpowiedzi, nawet jeśli nie jesteś pewien, bo być może właśnie w tej niepewności ukryta jest twoja prawdziwa mądrość. Cisza z zewnątrz może wyglądać jak spokój, ale cisza wewnątrz, gdy pragnienie spotyka opór, staje się przestrzenią bólu. To nie jest zwykłe milczenie, to zatrzymanie życia, stagnacja. I choć ciało pozostaje w bezruchu, dusza zaczyna krzyczeć, bo wie, że coś w tobie przestało płynąć. Brak działania nie zawsze jest neutralny, czasem jest wyborem, czasem obroną, ale bywa też formą autodestrukcji, cichą, niewidoczną, społecznie akceptowaną, bo przecież nic się nie dzieje, nie ma dramatu, nie ma konfliktu, a jednak coś umiera, twoja wola, twoje światło, twój ogień wewnętrzny. Jung rozumiał bierność jako rozszczepienie, podział między tym, co świadome, a tym, co wypierane, bo gdzieś w tobie istnieje impuls, istnieje wizja, istnieje poruszenie, ale nie ma zgody, by je wyrazić. Ego mówi poczekaj, strach mówi to niebezpieczne, a dusza, dusza cierpliwie czeka, aż znów ją usłyszysz. Energetycznie stagnacja to zamrożenie, brak przepływu, brak rezonansu z polem życia. I wtedy właśnie zaczynasz tracić synchronizację. Synchronizację z możliwościami, z okazjami, z relacjami. Świat nie przestaje się poruszać, ale ty zostajesz w miejscu. Zatrzymany nie przez zewnętrzne przeszkody, lecz przez wewnętrzne napięcia. Cisza może być święta, Może być przestrzenią integracji, ukojenia, wewnętrznego słuchania, ale tylko wtedy, gdy wynika z obecności, gdy nie jest ucieczką, lecz świadomym wyborem. W przeciwnym razie staje się formą oporu. I ten opór, choć cichy, ma swoją cenę, cenę nieprzeżytych dni, niepodjętych decyzji, nieodkrytych ścieżek. Może więc pytanie nie brzmi, dlaczego nie działam? Może pytanie brzmi, czego tak naprawdę się boję, że wybieram milczenie? Bo czasem to właśnie w tym, czego nie robimy, ukryte jest najwięcej prawdy i największe pragnienie. Pragnienie, które czeka, nie na idealny moment, ale na twoją odwagę, by znów zacząć żyć. Nawet jeśli niepewnie, nawet jeśli powoli, ale naprawdę, to co powtarzasz, staje się tobą. Nawet jeśli zaczęło się jako myśl, jako emocja, jako impuls. Jeśli wystarczająco długo żyjesz w lęku, lęk zaczyna cię definiować. Nie jako chwilowe uczucie, lecz jako tożsamość. Już nie czuję strachu, lecz jestem kimś, kto się boi. To subtelna zmiana, ale zmienia wszystko. Neuroplastyczność nie ma moralności, nie ocenia. Po prostu wzmacnia ścieżki, które są najczęściej używane. A więc jeśli codziennie karmisz się myślami pełnymi wątpliwości, jeśli w każdej decyzji podświadomie wybierasz bezpieczeństwo zamiast ryzyka, twój mózg tworzy z tego wzorzec, schemat i z czasem nie potrafisz już odróżnić, czy to ja się boję, czy to tylko nawykowy głos mojego umysłu. Utożsamienie się z lękiem to jak noszenie ubrania, którego nigdy nie zdjąłeś, bo zapomniałeś, że je założyłeś. I w pewnym momencie nie wiesz już, gdzie kończy się lęk, a zaczynasz ty. Symbolicznie to tak, jakbyś wziął cień za całe światło. Jakbyś przyjął za prawdę tylko tę część siebie, która mówi: nie dam rady, to nie dla mnie, to zbyt trudne. Ale nie jesteś swoim lękiem. Jesteś tym, kto ten lęk obserwuje. Tym, kto czuje, ale nie musi się utożsamiać. To właśnie jest przestrzeń świadomości. Obserwacja bez osądu, bez natychmiastowej reakcji, bez utożsamienia. Czuję strach nie oznacza jestem strachem. To delikatna, ale fundamentalna różnica. By przestać być lękiem, nie musisz go wyeliminować. Wystarczy, że go zobaczysz, że przestaniesz z nim walczyć, że zaczniesz go traktować nie jak wroga, ale jak sygnał. Jak przypomnienie, że oto zbliżasz się do granicy starej tożsamości, a po drugiej stronie nowe życie. Nie lepsze, nie gorsze, po prostu bardziej prawdziwe. Może więc pytanie nie brzmi, jak przestać się bać. Może pytanie brzmi, kim jestem, kiedy nie wierzę już, że jestem swoim lękiem, bo to właśnie wtedy zaczyna się zmiana. Nie na zewnątrz, ale wewnątrz. I to ona decyduje, czy lęk stanie się twoim więzieniem, czy tylko jednym z przystanków na drodze do wolności. Nie każda porażka to błąd. Czasem porażka to język, którym dusza próbuje się z tobą porozumieć, bo gdy wszystko idzie zgodnie z planem, rzadko się zatrzymujesz, rzadko pytasz, czy to naprawdę twoja droga. Sukces bywa głośny, ale dusza mówi szeptem i czasem musi cię zatrzymać, byś znów ją usłyszał. Kiedy coś się nie udaje, Twoje ego cierpi, ale może twoja dusza oddycha z ulgą, bo wie, że właśnie wtedy masz szansę przestać gonić za tym, co cię oddala, za tym, co miało cię uszczęśliwić, ale nigdy nie miało szansy cię nasycić. I choć na powierzchni wszystko się sypie, wewnątrz coś zaczyna się porządkować. Porażka jako inicjacja duchowa, jako punkt graniczny, jak mit o Persefonie, która została uprowadzona do podziemi. Na początku to był przymus, ciemność, rozpacz, ale właśnie tam, w głębi, odkryła swoje nowe oblicze. Zrozumiała coś, czego światło dnia nigdy by jej nie pokazało. Tak samo ty, kiedy twoje plany się rozpadają, masz okazję zejść głębiej i może tam, w tym symbolicznym podziemiu, odkryć swoją prawdziwą moc. Czasem życie przerywa twoją podróż, bo wie, że jedziesz w złym kierunku i nie robi tego z okrucieństwa. Robi to z mądrości, bo jeśli nie zatrzymasz się dobrowolnie, zostaniesz zatrzymany przez okoliczności i dopiero wtedy zaczynasz rozumieć. Nie wszystko, co się nie spełniło, było stratą. Czasem było ratunkiem. Pole energetyczne, choć niewidzialne, ma swoją inteligencję. Czasem twoje największe pragnienia nie zostają zrealizowane, bo ich spełnienie oddaliłoby cię od siebie, bo ich realizacja wzmacniałaby tożsamość, którą masz porzucić, a nie tę, którą masz odkryć. I dusza wie to pierwsza, zanim zrozumiesz, zanim przyjmiesz, zanim wybaczysz. Może więc twoja porażka nie była przypadkiem, może była zaproszeniem, wezwaniem, przypomnieniem, że twoje życie nie jest projektem do zrealizowania, ale podróżą do zapamiętania, kim naprawdę jesteś. I jeśli musisz zawieść, by się obudzić, to może nie był to błąd. Może to był prezent, w przebraniu, ale wciąż prezent. Działanie nie zawsze musi być wielkie, nie musi być spektakularne. Czasem największa zmiana zaczyna się od najmniejszego ruchu. Mikrodecyzja, jeden gest, jedna myśl, której nie ucinasz od razu i choć wydaje się niepozorna, zmienia trajektorię. Nie świata zewnętrznego, lecz twojego wnętrza. Ego działa dla rezultatu, potrzebuje celu, nagrody, potwierdzenia. Jeśli ich nie widzi, wstrzymuje się. Ale dusza działa z innego miejsca, dla samego ruchu, dla samego doświadczenia, dla zgodności. Nie szuka pewności, szuka spójności. I kiedy zaczynasz działać z tego poziomu, nie potrzebujesz już gwarancji sukcesu, potrzebujesz wewnętrznej prawdy. Mikrodecyzje omijają mechanizm lęku, nie budzą alarmu, są zbyt małe, by ego się ich bało, ale wystarczająco znaczące, by zmienić twój stan energetyczny. Przesuwają cię z marazmu do ruchu, z myślenia do obecności, z analizowania do czucia. I właśnie wtedy zaczynasz wracać do siebie. Nie przez skok, przez kroki. Klucz nie tkwi w pytaniu, czy mi się uda. To pytanie z poziomu ego, z poziomu kontroli. Pytanie duszy brzmi inaczej. Czy to, co robię, jest zgodne ze mną? I jeśli odpowiedź brzmi tak, nie potrzebujesz już niczego więcej. Bo prawdziwa satysfakcja nie płynie z wyniku, płynie z wewnętrznego potwierdzenia. Jestem na swojej drodze. Kiedy działasz bez oczekiwania wyniku, tworzysz przestrzeń na zdziwienie, Na synchroniczność, na pojawienie się tego, czego nie mogłeś zaplanować. Bo wtedy pole możliwości otwiera się nie dlatego, że zasłużyłeś, ale dlatego, że przestałeś blokować, przestałeś manipulować przyszłością, a zacząłeś być obecny tu, gdzie wszystko się zaczyna. Może więc to, co cię naprawdę przemienia, to niewielkie decyzje, ale małe akty odwagi. Jedna myśl przyjęta z czułością, jedno słowo wypowiedziane bez oczekiwania, jedno działanie wykonane nie dla efektu, ale dla prawdy, bo to właśnie w tych drobnych chwilach mieszka przyszłość, nie ta zaplanowana, ale ta, która ma sens. Wyobraź sobie, że stoisz nad taflą wody. Cisza, spokój, ale pod powierzchnią głębia i nie wiesz, co tam znajdziesz. Woda jest nieprzejrzysta, nie daje gwarancji, nie zapowiada, co cię czeka, ale woła. I coś w tobie wie, że tylko zanurzenie może przynieść odpowiedź. To jest właśnie duchowe nurkowanie, wejście w nieznane. Nie z brawury, ale z zaufania. Woda symbolizuje nieświadomość. Wszystko to, co ukryte, zapomniane, wyparte, to, czego nie kontrolujesz, ale też to, co cię karmi, nawilża, otula. Działanie staje się wtedy jak zanurzenie, jak oddanie się temu, co większe, co nie do końca znane, ale głęboko znajome, bo twoja dusza zna te wody, tylko ego nie umie w nich pływać. Zanurzenie to nie tylko akt odwagi, to akt transformacji. Kiedy przestajesz opierać się niepewności, ona przestaje cię paraliżować. Już nie walczysz z wodą, nie próbujesz utrzymać się na powierzchni. Zaczynasz płynąć, zaczynasz słuchać i choć nie widzisz dna, czujesz, że jesteś we właściwym miejscu, bo to niewidzenie cię prowadzi, to wewnętrzne czucie. Opór zatrzymuje, spina ciało, zamraża energię, ale kiedy puszczasz, kiedy pozwalasz sobie opaść głębiej, dzieje się coś niezwykłego. Twoje pole zaczyna się synchronizować z możliwością, nie z planem, nie z oczekiwaniem, ale z tym, co żywe, co obecne, co prawdziwe. Czym więc naprawdę jest porażka, gdy patrzysz na nią z głębi duszy? Może jest jak wypłynięcie na powierzchnię bez tego, czego już nie potrzebujesz. Jak zgubienie balastu, który cię ściągał, jak powrót do ciała, które ufa, do serca, które prowadzi, do świadomości, która nie potrzebuje kontroli, by czuć się bezpiecznie. To właśnie w wodach niepewności rodzi się nowe życie. Nie to zaplanowane, ale to, które ma sens. To, które jest odpowiedzią na to, kim naprawdę jesteś, a nie na to, kim miałeś być, by zasłużyć na czyjeś uznanie. Duchowe nurkowanie nie wymaga siły, wymaga obecności i gotowości, by przestać się opierać, nawet jeśli nie wiesz, co cię tam czeka, bo czasem nie trzeba wiedzieć, wystarczy być. To, co nazywasz porażką, rzadko jest prawdziwym końcem. Częściej jest lustrem, odbiciem tego, czego nie chciałeś zobaczyć. Tego, co było zbyt bolesne, zbyt kruche, zbyt niewygodne. Carl Jung powiedział, to, czego nie chcesz wiedzieć o sobie, właśnie rządzi twoim życiem. I właśnie porażka ma moc, by ci to ujawnić. Bez filtrów, bez upiększeń. W pełni, bo porażka nie kłamie, nie maskuje, ona obnaża, pokazuje, gdzie jeszcze trzymasz się iluzji, Gdzie jeszcze oddajesz swoją siłę? Gdzie jeszcze udajesz, że wszystko jest w porządku, ale to nie po to, by cię zranić. To po to, by cię uwolnić, bo dopiero wtedy, gdy spojrzysz w oczy temu, co wyparte, możesz zacząć naprawdę żyć. Kluczem nie jest unikanie porażki. Kluczem jest integracja tego, co ona odsłania. Bo każdy ból, jeśli go przyjmiesz, przestaje być twoim wrogiem. Każda rana, jeśli ją obejmiesz, staje się portalem. Portalem do świadomości, do współczucia, do prawdy. Rozpad ego nie jest tragedią. Jest zaproszeniem, zaproszeniem do przebudzenia, do powrotu. Nie do tego, kim byłeś, ale do tego, kim jesteś pod wszystkim, co przeminęło. A self to nie cel, to centrum, to obecność, która była z tobą od zawsze, ale potrzebowała twojej ciszy, twojego zatrzymania, twojej otwartości, by się ujawnić. Archetyp bohatera nie mówi, nie bój się, on mówi, idź mimo lęku, bo prawdziwa odwaga nie polega na braku strachu, polega na wyborze prawdy, nawet jeśli drży ci głos, polega na byciu wiernym sobie, nawet jeśli to oznacza stratę, bo to, co wtedy tracisz, nigdy nie było tobą, a to, co zostaje, to esencja. Świadome działanie nie polega na zdobywaniu, polega na powrocie, do ciała, do duszy, do wewnętrznej spójności. I wtedy porażka przestaje być wrogiem, staje się nauczycielem, staje się lustrem, a ty nie boisz się już w nie spojrzeć, bo wiesz, że tam po drugiej stronie czeka twoje prawdziwe ja.